Mogę czekoladę?
Nie, bo obiad zaraz będzie. Dlaczego w zmywarce są pady do PlayStation? No słucham, chyba nóg nie mają, same tu nie weszły.
Tata mi kazał.
Włożyć pady do zmywarki? Staszek! Ty im to kazałeś zrobić? Co im? No co ty, Irena? Już w to mnie nie wrobisz.
Widziałam, jak byłeś w kibelku.
Czy możesz czekolady?
Umyć pady.
No to moja wina, że woda w spłuczce szumi. No to chociaż będziemy mieli nowe. No ty chyba żartujesz, że ja będę codziennie do sklepu latać na wasze zawołanie, a pieniądze to mi bocian przynosi. No lepiej, żeby nic innego już nie przynosił.
Jak cię gwałć!
To trzeba było nie wkładać padów do zmywarki.
Mama powiedziała, że się kleją.
A czemu się kleiły?
Dżaneta kolę wylała.
A czemu moje Januszki płaczą? Patrz! No ty takie rzeczy do garnka wkładasz, że mi pilot w zmywarce nie dziwi. Brajanusz, czemu ty jeszcze czekoladę nie pozwoliłam?
No przecież tata mi pozwolił z kibelka.
No, biedne dzieci, moje Januszki, chodź z babcią. Biedny to akurat w tym domu jestem tylko ja.
Dobre to było.
Mówiłam, że zadziała, jakbyśmy im powiedzieli, że nie działają przyciski, to nic by nam nie kupili.
Masz łeb.
A ty masz być zawsze Team Dżaneta.